dwunastego maja w ramach Święta Uniwersytetu w Auli Jagiellońskiej Collegium Maius odbyło się uroczyste posiedzenie Senatu Uniwersytetu Jagiellońskiego. W oparciu o wcześniej podjęte decyzje najwyższe uniwersyteckie honory odebrali profesor Anthony Giddens oraz profesor Jerzy Wyrozumski.
Otwieram uroczyste posiedzenie Senatu zwołane z okazji Święta Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Uroczystość otworzył rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego profesor Wojciech Nowak, który cytując słowa Leonarda da Vinci „Mądrość jest córką doświadczenia”, życzył takiej mądrości uniwersytetowi i wszystkim, którym dobro uczelni leży na sercu. W ramach posiedzenia Senat Uniwersytetu Jagiellońskiego nadał tytuł doktora honoris causa profesorowi Anthony'emu Giddensowi za wniesienie istotnego wkładu w zdefiniowanie kluczowych wyzwań i problemów rozwojowych współczesnego świata związanych z funkcjonowaniem demokratycznych instytucji politycznych, z przemianami gospodarczymi i społecznymi, z konsekwencjami zmian klimatycznych oraz formułowanie propozycji ich rozwiązania.
Od początku pracy w Cambridge Giddens podejmuje bardzo aktywną działalność naukową. Przede wszystkim koncentruje się na twórczości pisarskiej.
Laudację na cześć brytyjskiego socjologa wygłosił profesor Piotr Sztompka.
Pragnął studiować literaturę angielską, jednakże stopnie szkolne miał niewystarczające, żeby dostać się na ten oblegany wydział. Myślał więc o filozofii, psychologii. W końcu niemal przypadkiem rozpoczął w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku studia socjologiczne na Uniwersytecie w Hull.
In virum doctissimum atque illustrissimum Antonium Giddens, qui theoreticus celeberrimus scientiarum socialium solvit enigma sociologicum ad relationes singulorum hominum et structurarum socialium pertinens.
Podczas uroczystości został także wręczony złoty medal Plus Ratio Quam Vis profesorowi Jerzemu Wyrozumskiemu. Postać wybitnego historyka mediewisty, znawcy dziejów Krakowa i sekretarza generalnego P A U przybliżył w laudacji doktor habilitowany Krzysztof Stopka, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Świetny Senacie, wielce szanowny panie profesorze, panie i panowie. Plus ratio quam vis, rozum ponad siłą. Maksyma, która stała się dewizą Uniwersytetu Jagiellońskiego, słusznie może być użyta do zobrazowania dokonań naukowych i postawy etycznej profesora Jerzego Wyrozumskiego.
Virum doctissimum atque illustrissimum, Georgium Lesławum Wyrozumski, qui operam dedit strenuissimam, ut Universitati Jagiellonicae serviret.